Witam serdecznie wszystkich widzów. Kolejny odcinek z jubilatem, czyli jubileuszowe bitwy. Gracz o niku Brzozy już był u mnie prawie na każdym swoim jubileuszu. I goszczę go ponownie. Witaj serdecznie, Brzozy.
Witaj, witaj, witajcie widzowie.
Brzozy, czterdziestotysięczna bitwa. Na pewno chyba to jest trzeci albo czwarty raz, kiedy będziemy próbować zagrać twój jubileusz. I jak nam, nie wiem, czy pamiętasz te bitwy, czy raczej, bo to wiadomo, kilka lat temu zapewne yy, zaczynaliśmy grać jubileusze yy, razem. Yy, był jakiś, jakaś bitwa, która nam wyszła super?
Tak, była to na V C szóstego tieru, premium, e, V K dwadzieścia osiem zero jeden z działem dziesięć i pół centymetra.
Mhm.
Wynik miałem też dosyć dobry, po ponad dwa tysiące damage'a na szóstym tierze.
Mhm. No, no to yy, jak coś znajdę tę, tą bitwę i dam ją yy, do opisu, jeżeli byście chcieli zobaczyć. Yy, no i teraz czterdziestotysięczna yy, bitwa. Yy, no i cóż, może bez gadania, bo już yy, dlaczego jesteś Brzozy, yy, to, to już się tłumaczyłeś. Yy, na swoją czterdziestotysięczną bitwę wybrałeś dziesiątotierowy czołg T dwadzieścia dwa Med. Ja tego czołgu nie posiadam. No ale powiedziałeś mi, że jest dosyć podobny do obiekta dziewięćset siedem, nie?
Tylko na korzyść dziewięćset siedem jest akurat dziewięćset siedem jest lepsza, bo ten strzał czy on dwa strzały więcej na minutę zrobi, ciut, e, trochę lepszy pancerz. Mobilność chyba jest nawet taka sama, choć mogę się mylić nawet.
Mhm. No ja mam ładowanie działa w tej chwili pięć sekund i siedem setnych, a ty? No.
sześć trzynaście.
Aha. A średnie obrażenia trzysta dwadzieścia u ciebie tak samo.
Tak. Tak.
No, czyli zapewne pancerz masz y, trochę lepszy.
W te, tylko na boku akurat.
Aha. No dobra. No to co? Y, jedziemy. Jesteś gotów?
Tak.
No to czterdziestotysięczna bitwa Brzozego zaraz się rozpocznie. Zobaczymy. No i jest to y, mapa Westfield. Mamy tu artylerię, mm, lajcika jednego. My mamy T czterdzieści dziewięć. No, na tej mapie lighty y, są bardzo ważne. No medy tutaj zazwyczaj jadą y, w tą ścieżkę po prawej stronie, na prost nas. A gdzie byś ty chciał jechać?
Ja chyba pojechał bardziej do środka, na to miasteczko.
Mhm.
Nawet ci powiem o fajną małą ciekawostkę. Też graliśmy na tej mapie jubileusz chyba trzydziestotysięczną bitwę od tej strony i akurat tutaj grałem Godzillą a The Mouse'em, co wtedy brat do ciebie zadzwonił.
Aha! <laughs> Dobra. Aha, do góry jedziesz, czy...
A, do góry, to miasteczko u góry.
Dobra. To jedź do góry, a ja na razie jadę tutaj za tym T czterdzieści dziewięć. No i zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. No na razie y, nic. O! Wiem, gdzie jest Gzor. Pięknie! No to powiem ci, że to chyba mamy wygrane. Bo y, lajcik padł. O!
Nie po mnie będzie już, bo to nie tego.
Kurde.
Magazynek to pewnie się wpycha. No bo jednak nie.
Pięknie.
Mm. Do mnie strzelił patonik, muszę uważać. Oj, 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 oj. No, jeszcze nie wiadomo, czy to wygramy. Jesteś Brzozy?
Jestem, jestem.
Trochę zawiedziony, nie? <laughs> Dobra, spróbujemy to przynajmniej wygrać.
I tak, z drugiej strony, jak już S R V K padnie, to już zaraz puszczą lewą stronę całkowicie. Już nawet będzie widoczne, że ta lewa strona padnie, bo i tak dwa czołgi tego z wieżyczką są na tego, na środku mapy, tego środku części tej.
Bardziej poleciał nasz lajcik
On teoretycznie powinien zginąć w te z dziesięć razy co najmniej, patrząc jak on się kręci naokoło tych czołgów ciężkich. Teraz będzie miał tego drugiego, trzeciego killa, już arta stoi za tym domkiem nawet, no już spota ma.
na oślep.
To nawet nie wiem, co się dzieje teraz.
No, mnie tu opieprzył S T R V.
No fajnie się utrzymują w sumie tym się mm, po lewej stronie.
Dobra, jedziemy Super Conquerora i bitwa wygrana. Aha, jeszcze tamten S R V, no ale...
Mm, Sprawda tak, Speedwagon akurat było dwie, dwie sztuki.
A on jest na awku.
Eee, chyba nie. Nie, strzela, strzela normalnie.
<laughs>
Nawet z Conqueror nawet nie będzie strzelał. Widać, że prowadzący ten kanał to e, tego, dobrze zagrał to, ten jubileusz.
A, nie prabił.
To,
A, nie tak strasznie dobrze, ale yy, no, udało mi się lepiej niż ty.
to,
<laughs> Chociaż nie wiem, ile ty tam zrobiłeś.
e, łącznie, łącznego mam tego dwa sześćset. dwa sześćset, bo mam akurat tysiąc po spocie i tysiąc pięćset zadanych.
No szkoda, szkoda, yy, że, yy, że tak to poszło, że niestety tobie się nie udało. No ja mam,
Ja chociaż po, początek był bardzo dobry nawet według mnie. Tylko nie, nie częstego wyjazdu magazynka na mnie.
no ja mam ponad tysiąc bazowego expa. Udało się mi, udało się mi być najlepszym w drużynie, ponieważ jeszcze mam trzy tysiące po spocie. No więc mi nawet poszło fajnie. <laughs> No a cóż, no tobie trochę gorzej, jest po spocie, są obrażenia, no ale bitwa w miarę udana, nie?
W sumie tak.
<laughs> No nic, podsumowując, czterdziestotysięczna bitwa jest za nami. Grasz jeszcze w WOTA, ja teraz może mniej, no ale może jeszcze zagramy jakiś jubileusz, czy może być ciężko teraz jakieś inne gry?
Mm, na ten moment to aktualnie kończę kampanię w jednej gierce, ale czasami pyknę sobie akurat tam albo z bratem, albo ze znajomym, kilku znajomymi, e, kilkanaście bitewek.
Mhm.
Więc możliwe, że jeszcze będzie na czterdzieści pięć tysięcy e, bitew e, jubileusz.
Mhm.
Na pięćdziesiąt to możliwe, że nie.
No zobaczymy, zobaczymy. Ja czekam, bo za cztery dni mamy Call of Duty Warzone dwa, to się tak nazywa chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wiem, czy grałeś w jedynkę, taki multiplayer Call of Duty.
E, tego akurat nie. Mogłem pierwszy akurat grać wersję.
Mhm. No to wchodzi teraz y, nowa wersja, więc na pewno sobie pociupię. Y, może włączę streama, y, dawno nie, nie grałem na streamie, to y, zapraszam chętnie y, szesnastego w przyszłym tygodniu. Y, no zacznę coś tam ciupać w tego Call of Duty. Żona będzie mieć drugą zmianę, no to będę miał dużo czasu po pracy. <laughs> To tyle. Ja bardzo dziękuję Brzozy za wspólną bitwę. Ja jestem bardziej szczęśliwy niż ty, bo mi się udało dobrze zagrać. No i co, na koniec może byś chciał kogoś pozdrowić.
Hmm, w sumie bardziej bym pozdrowił tych e, graczy, którzy ze mną grają.
Tak jest, pozdrawiamy. No i cóż, trzymajcie się, do zobaczenia.